Synowie osamotnionych matek nie mają łatwo. Matki często nadmiernie się nim opiekują albo są oni dla matek nadmiernym kłopotem. W każdym razie mają też tym matkom wiele do zawdzięczenia. Z wyjątkiem jednak dwóch rzeczy. Matki z zrozumiałych powodów nie mogą im przekazać wzorca ojcostwa ani wzorca partnerstwa, wzorca mężczyzny. Efekt jest taki, że kolejne pokolenia mężczyzn mają coraz większe problemy z budowaniem partnerskich relacji z kobietami, a także ze spełnianiem się w roli adekwatnych i wydolnych ojców. Czas najwyższy to przerwać i naprawić. Dlatego naprawdę polecam Wam mój kurs, który się niebawem ukaże, pod tytułem Wychowany przez matkę. Dorastanie do męskości na positive life kropka p l.